Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku wam pokażę, że gram w Bedwarsy. E, więc tak, mam nadzieję, że wam się film spodoba. E, dajcie subskrypcję, łapkę w górę, jeśli chcecie takich więcej. I tak, dzisiaj będę miał taki challenge, że mogę się tylko budować za pomocą Godbridge'a. I no, jak wiecie, to w tamtym odcinku to było takie coś, że... E, no wiecie, że mogę się budować, w sensie, że w tamtym odcinku było takie coś, że no wiecie, robię Bedwars trzy minuty ileś tam sekund, ale dobra, więc zacznijmy już. Dobra, tutaj już jest. Mm, e, więc dobra, więc jak już jesteśmy tutaj, to zacznijmy od naszemu sąsiadowi zniszczenia łóżka, już nie ma. W sumie no to on chyba pobiegł tam, no to chyba mu zniszczę łóżko. E, więc tak, mam nadzieję, że jak najdłużej przeżyjemy. O, co jest? Co jest, co jest? Czekajcie, czekajcie, ja tu do nich wkroczę do walki. No, dzień dobry. Dobra. E, no to... To może przypomi- no to przypominam wam, że też mogę fireballem się no tym pomieszczać. I no, no to spoko. E, więc chyba już tyle mogę, dobra. E, to gdzie się tu może? Do białych. Biały żyją, biali żyją. Dobra. No. Dobra, na połowie serca już przeżyłem. Fart czy nie? Sam to w sumie chyba fart. Mm. No hej kolego, co mnie bijesz? Atakujesz? No ale no kolego, może, może jest. <laughs> Nie no dobra, nie będę z siebie robił. To ja po prostu może na spokojnie pójdę ci zniszczyć łóżko. To nie jest tak, że ty mnie zaraz zabijesz. Dobra, zabił mnie. E, no to... Mm, zaczyna być źle. Groźnie. I no, no to... Fireball, tu, ten, tu, ten, ten, tu, to, dobra jest. E, no to może już lecimy na białego. Mm.
I no, jak zmiany, no to są takie, że jak widzieliście i widzicie, no to, e, to e, no wiecie, ja no zmieniłem, bo jak kiedyś, co nie, to akurat było widać po tym, na tym myszce, co nie, że, że no myszka po prostu była po prawej do, że w sensie, tak, po prawej dolnej stronie, a teraz jest po lewej górnej stronie. I no takie są zmiany, jak widać. E, I no, dobra, więc sobie dokupię tego. E, nie, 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 dobra, dobra. No i się zaczyna być groźnie. Widział? Czy nie? Dobra, wiem, to troszkę potrwa, ale sobie zniszczmy. Dobra, dobra. O co chodzi? Ej, o co chodzi? Aha, bo on miał to, żeby było mu to widać, że ja to. Dobra, nie, nie, dobra. Mm. No to tutaj pobiegnę. Ja się na, na Godbridge'u. Aha, wiem, co on robi. Znam, wiem to. On wie, że jak po niego tam już lecę. On spadł? Nie, nie wierzę, tak czy nie? Tak? Nie, nie, tak, nie, nie. Tak, tam leci do mnie. A, dobra. W sumie to dobrze, że spa... Nie. Dobra, żyję. Aha. A ja myślałem, że on był tym morskim. Dobra, no to tutaj pyk. Dobra, w sumie jeszcze dokupię sobie koksy. E, ale on biegł tam do żółtych chyba. Do żółtych lub do morskich. Aha, jest jeden na jeden, G G. Dobra, no to... Mm, to gdzie lecieć tym fireballem moim? Bo go dawno nie używałem. A ćwir, ćwir. Dobra, no to jak już jestem tutaj... No to... Nie, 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 nie. Ja tu sobie szczęśliwie poczekam.
Chyba poczekam. Bić go, nie bić. Bić czy nie? E... Aha, no to... Aha, nie, bo on ucieka. Dobra, nie. No to ja tak szybko już. To muszę skończyć tą arenkę, więc... Tu. Dobra, szybko, szybko. On mnie widzi? Nie! Ja nie mogę. Co ja zrobiłem? Spadłem. On jest w swojej bazie. Dobra, szybko zrobię tutaj. Pyk, pyk, pyk. Aha, bo okryłem też niechcący łóżko. Dobra. Mm. Mm, no to w sumie czekajcie, bo jak mojego pana widzę, mojego pana, nie no dobra, go, to jak on będzie już tam, ale lagi, nie, sorry, trafię? Czemu on stoi w miejscu? Aha, dobra. Co jest? Co jest? Ej! Czemu go nie mogę bić? Dobra, i tak zginął. To się liczy. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Pa!